Jesień w telewizji WP to czas premier, podróży i odkryć. Pełen wrażeń i adrenaliny. Niezapomnianej rozrywki. Kryminalnych zagadek do rozwiązania. W Polskę na weekend. Nowe wycieczki, nowe przygody. Jędrek nie na żarty. Smaki i miejsca, które zaskakują. Mistrzowie kabaretu, czyli śmiech do łez. Mam talent Ameryka. Show, które zachwyca. Wariaci za kierownicą. Emocje na najwyższych obrotach. Morderstwa w Midsomer. Kolejne sekrety czekają na rozwiązanie. Tajemnice polskich morderstw. Historie, które wstrząsnęły krajem. Sprawa Iwony Wieczorek. Zagadka nie dająca spokoju. Taka jest jesień w telewizji WP.